Siema, tutaj abes, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie stroboskopy. Stroboskopy od Ultras Shopu, sześćdziesiąt sekund. Za takie stroboskopiki, mimo że Ultrasshop oraz Dextrin nie istnieje już od lat, ciągle da się znaleźć w necie. Znalazłem je po osiem osiemdziesiąt. C posiadają tutaj z informacji, co tu mamy. U S T myślnik jeden myślnik sześćdziesiąt myślnik W, taki kod produktu, kategoria T jeden, sztuk trzy w takiej paczce, a gramatura, gramatura, szukam neku, dwadzieścia gram razy trzy, sześćdziesiąt gram na całą paczuszkę, czyli nek dość typowy jak na stroboskopiki. Z tego co pamiętam, wersja sześćdziesięciosekundowa od Triplexa ma gramaturę dwadzieścia gram i dwie setne, więc naprawdę zerowa różnica, że tak ujmę. Tak wygląda stroboskopik. Wykonany, szczerze mówiąc, niezbyt ok, niezbyt, <laughs> niezbyt dobrze, nie jest idealnie, ale to nie, nie ma wyglądać, tylko ma działać. osiem osiemdziesiąt, jestem ciekawy, jak to będzie wypadać, choć no, nie oszukujmy się, są to dobre stroboskopiki, ale przetestować trzeba. Zapraszam do konkursu, zapraszam do wszystkich linków w opisie. No i bez zbędnego przedłużania montuję Was na statyw i odpalam naszego stroboskopika sześćdziesięciosekundowego. Jesteście już na statywie, także idę, idę robić swoje.
No cóż, stroboskopik jak stroboskopik. Yy, wiem, że zdania na temat stroboskopów są podzielone, yy, jednak jest to dość specyficzny efekt, który nie każdemu się podoba. Ja osobiście jestem zwolennikiem i bardzo lubię stroboskopy. Yy, kilka paczek w życiu odpaliłem. Yy, bardzo intensywny yy, czas palenia, zdecydowanie yy, nie jest oszukany. Yy, bardzo fajne stroboskopiki, wydaje mi się, że są nawet trochę intensywniejsze niż te sześćdziesięciosekundowe od Triplexa. Także ta różnicy cenowej nie ma między nimi, więc jeśli miałbym wybierać, to faktycznie chyba poszedłbym w stronę Ultrashopu, czy tego Dextrina. Właśnie. Ewentualnie, ewentualnie wciąż najlepiej do takich stroboskopików dopłacić złotóweczkę, no i wtedy macie paczkę stroboskopów tych klasycznych niebieskich, które na kanale już są testowane, mianowicie triplexowych dziewięćdziesięciosekundowych. Jednak tam wychodzi po prostu to najlepiej cenowo, przeliczenia minuty czy sekundy na złotówki i te stroboskopy dziewięćdziesięciosekundowe od triplexa naprawdę są wybitne. Tutaj nie mogę się do niczego przyczepić, tylko powiedzmy do tej ceny, bo są konkurencyjne pozycje, które wychodzą taniej. Także zostawię tutaj ósemeczkę z delikatnym plusem, dlatego że triplexowym dałem ósemkę, więc chciałbym je trochę wyróżnić ponad triplexowe. Także ósemeczka z małym plusikiem, ale ja osobiście skłaniałbym się ku tym wersji niebieskiej. Po prostu. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Tak jak mówiłem, jestem świadomy, że nie każdy lubi stroboskopy. Jest to na pewno temat do dyskusji, także jestem ciekawy, czy w moich, w grupie moich odbiorców więcej jest miłośników, czy też przeciwników tego typu bajerów. Trzymajcie się, cześć.